Na spokojnie.
Ciężko policzyć.
O ile ja bym chyba dwadzieścia.
Ja?
Powodzenia i
Dupy.
O ja. Ja będę musiał sprawdzić frytki.
Naukowiec?
Siema. Yy,
Wiem cię jako szkielet.
weź to.
Uciekam. Dziękuję.
Weź to. Ja idę sprawdzić frytki, trochę mnie nie będzie.
Dobra.
Powodzenia. To to. Dek, dek, poczekaj, stój. Masz to? Czekaj, bo mam lagi. Mam to, masz to. Niech to wyrzucę.
A już mam.
To weź dla kolegów, bo ja idę sprawdzić frytki, trochę mnie nie będzie.
Ej.
Skakuj do klatki, teraz ty będziesz naszym. Oj. Tu.
No, halo.
Nie.
O. Nie.
Czemu go poszczeliłeś?
O sto sześć.
O
Skrócę twoje cierpienie. Chodź tu.
Nie.